Tylko wiem, jak to działa, nie? Czyli okej, czy on sobie robi to, czy on sobie robi tamto, czy jestem w stanie patrzeć na działające rozwiązanie agentowe i dzięki temu, że byłem na kursie, wiem, jak ono działa i jestem w stanie znacznie lepiej z niego korzystać. I robię dzięki temu rzeczy, których to nie jest tak, że robiłbym wolniej, ja bym tego nigdy nie miał najmniejszych szans zrobić. A teraz mam te umiejętności i wykorzystanie różnego rodzaju narzędzi, poskładanie tego, żeby ten mój pomysł wprowadzić do życia. I to jest po prostu game changer. Cześć wszystkim, ja się nazywam Ariel Zgorski, jestem z Mysłowic ze Śląska, a całe wcześniejsze życie żyłem w Zabrzu. No ale ogółem cały Górny Śląsk. Googlem rozmawiam. Na bazie tych naszych zajęć, w sensie też wpadłem na kilka pomysłów, jak można by tworzyć aplikacje i rozmawiamy z Googlem, jak byśmy mogli to wykorzystać ich rozwiązania. Czyli w jaki sposób wykorzystać Dialogflowa, G C P i tak dalej. To jest eksperymentalne, czyli jesteś jednym z pierwszych. I potem możesz rozmawiać z naprawdę świetnymi ludźmi. Ja jestem w stanie z osobami teraz na różnych communities, gdzie ja się bardzo aktywnie udzielam, jestem wszędzie na większości, to jestem w stanie z nimi rozmawiać i rok temu bardzo mi się podobała ta rozmowa. Bardzo dużo się uczyłem, ale bardzo często nie wiedziałem, o czym jest gadka. Mimo wszystko czułem swoje braki techniczne. Biznesowo, use case'owo ok, ale technicznie tego nie było. Teraz mam jeszcze tę warstwę techniczną, nie? Czyli powiedzmy z Elefanta mam ten takie spojrzenie szerokie, z A I dla menadżerów od Marii, takie biznesowe, a teraz mam teraz to techniczne. Jak to już się złączy w całość, czyli masz i jedną, i drugą nogę, no to wtedy to jest magia, nie? Jak było, że są coding i zaraz będą agenci, no to wiedziałem, że po prostu dla mnie to jest całość, no trzeba to zrobić razem. Więc po prostu od razu się zapisałem, jak tylko była możliwość. W kontekście tego, że telefantowe, to wiedziałem, że jakoś będzie top. Ja w to wchodzę w ciemno. Nie sprawdzam potem żadnych rzeczy, po prostu jeżeli jest coś od elefanta, to coś z tobą, to ja to wchodzę w ciemno. A poza tym, jeżeli chodzi o agentów, to dla mnie to jest to, czym to powinno trochę być. Czyli ten L L M jest fajny, nie? Czyli zadasz mu pytanie, dostaniesz odpowiedź, ok, ale w momencie, jak zaczynasz dawać mu jakieś narzędzia, a ja jestem strasznie zafiksowany na I O T, ja lubię, jak coś robi, czyli jak robot jeździ albo jak Siri, która miejmy nadzieję kiedyś zacznie robić to, o co się nią prosi, ale że agent faktycznie dostaje te narzędzia i zaczyna działać w twoim imieniu, to jest dla mnie magia. Dlatego chciałem trochę już też zacząć próbować iść pod tym kątem, zobaczyć, czy będę w stanie robić tak, że on faktycznie będzie coś w stanie aktywnie działać. I to jest to, co mnie tak najbardziej pchało. Mam dobry case pod to, bo dostałem zaproszenie na Global Digital Banking Forum jako uczestnik, czy nie chcę się pojawić na forum, więc powiedziałem spoko, ale może mógłbym poopowiadać o czymś. Oni, no dobra, o czym byś chciał opowiadać? Powiedziałem, chciałbym opowiedzieć o agentach i o tym, jak oni mogą właśnie się wykorzystać. Będę w maju w Berlinie opowiadał o agentach, wykorzystując tą wiedzę, którą zyskałem z tego kursu. To jest jedno z największych forów takich światowych bankowości, gdzie właśnie agenci jako ta przyszłość, ja o tym będę jakby chciał właśnie no, trochę pokazać innym, bo moim zdaniem nawet jeżeli to jest eksperymentalne, to, to to jest Kierunek, który ja w stu procentach popieram i moim zdaniem trzeba nadążać. Co będziemy w stanie zrobić z agentami? No bo trochę possibilities are endless, jak dla mnie, w sensie patrząc na to, co my robiliśmy na tych zajęciach, wszystko można zrobić. Po prostu <laughs> można zrobić wszystko. Ok, możesz sobie podpiąć przeglądarkę, no bo podpinaliśmy różne wyszukiwarki, możesz podpiąć ragę, możesz podpiąć jakieś funkcje. I z perspektywy bankowości, na przykład ja właśnie będę chciał opowiadać o tym, jak budować takie chatboty oparte właśnie o multiagentowość. To wszystko, o czym będę opowiadał, to co mam z głowy, o czym chciałbym, to jest pokłosie tego, co było na kursie. Tylko po prostu pokazane na tą naszą strukturę, ok, teraz bankowość. No przecież tak samo banki to są gigantyczne korporacje, potrzebne są wewnętrzne systemy do tego, żeby inteligentnie zarządzać danymi z wielu różnych źródeł. Tak samo jak w banku, jak w wielkiej firmie technologicznej, czy gdziekolwiek, w każdej dużej firmie to się przyda, nawet w dużej części moim zdaniem startupów, to się może przydać wszędzie. Tylko znowu, żeby z sensem to wykorzystać, trzeba wiedzieć, jak to działa. Żeby wiedzieć, jak to działa, trzeba poświęcić ileś czasu. Dlatego polecam wtedy ten kurs, żeby pójść, zrobić sobie fokus, czyli ok, jeżeli jesteśmy to półtorej godziny, czy tam dwie godziny, to jesteśmy nie tylko ciałem, ale duchem, umysłem, całym po prostu skupieniem się nad tym, bo potem to gigantycznie procentuje.